Mało kto wie, że za sprawą Wiesława Ciasnochy, pasjonata i działacza sportowego w pozytywnym tego słowa znaczeniu, mamy na Opolszczyźnie zawodową grupę kolarską, jedną z pięciu w Polsce ścigających się w B G Z Prolidze. Jak sam przyznaje, od dawna chciał pomóc młodym kolarzom i stworzyć miejsce dla rozwoju młodych talentów.
Kiedyś sam byłem sportowcem, w sumie uprawiałem lekkoatletykę, to nie było powiązane z kolarstwem, ale w tym czasie, co ja biegałem, w tym samym czasie ścigał się Achim Halupczok, to był mój rówieśnik i w tym ja sobie wybrałem, że będę uprawiał lekkoatletykę, nie? I to było kolarstwo było moim, moim drugim, drugim hobby, nie? I po, po latach Fir-, firmę założyłem sobie, zaczęło to dobrze w miarę prosperować, trochę się pieniędzy zarabia i, i stwierdziłem, że jeżeli się dobrze zarabia, można też coś oddać, pomóc innym. Coś z, z małego można zrobić też coś du-, dużego, nie? I, i na tym bazujemy. I myślę, że w następnych latach, w następnym roku też będzie grupa i, i, i bardziej, bardziej będziemy się rozwijać. Mam nadzieję, że, że wspólnie razem coś dobrego możemy zrobić.
Pochodzący z Piątkowic biznesmen właśnie to miejsce wybrał na prezentację odnowionego składu. Tuż przed pierwszymi ligowymi startami niemal cały zespół zaprezentował się w piątek piątego kwietnia w tamtejszym Domu Ludowym.
Myślę, że mamy bardzo dobry skład, bo, ponieważ mamy bardzo dużo zdolnych zawodników. Ci starsi też nie są do końca zrealizowani, więc wszystko po prostu zależy od nas, jeżeli będziemy dobrze współpracować. Na, w każdym terenie mamy kolarza, który się specjalizuje i po górach, i po płaskim, i jedzie na czas, więc myślę, że po prostu jeżeli trochę, się, trochę nam szczęście dopisze i jeżeli e, będziemy dobrze współpracować, oczywiście jeżeli rywale nam też troszkę pozwolą, będziemy walczyć i mam nadzieję wygrywać.
Mimo iż to początki startów tej grupy kontynentalnej, nie należy ich lekceważyć.
Jestem pod wrażeniem, grupa, która funkcjonuje drugi rok tak na dobre w peletonie tym zawodowym. Widać wyraźnie, że towarzystwo zaczyna coraz więcej, że tak powiem, gestnieć na wyścigach, natomiast jeśli chodzi o efekty zeszłoroczne tego zespołu, to ocena wynikowa jest bardzo dobra, bo to są tytuły mistrzów Polski, nie tylko na szosie, ale na torze. Sądzę, że ich wyniki w tym roku w cyklu B G Z Pro Tour, ponieważ będą jeździć cały cykl B G Z-u, e, sądzę, że będą wysoko plasowani. To mają szansę rzeczywiście być wysoko. No i oczywiście Mistrzostwa Polski. E, na to liczymy, że zarówno na torze, jak i na szosie, na płasko, jak i po górach będą reprezentowani i zdobędą e, medale.
Członek Polskiego Związku Kolarskiego dodaje jednak.
Bardzo dużo młodzieży z Opolszczyzny Jest puszczona, w, że tak powiem, w kraj, reprezentuje już inne kluby, będąc dorosłymi zawodnikami, ale jest jeszcze bardzo, bardzo wiele do zrobienia. Trzeba pracować.
Sporty wytrzymałościowe jak kolarstwo, biegi długodystansowe do łatwych nie należą. Obecny na piątkowej prezentacji gość honorowy radził młodym sportowcom.
Trzeba nauczyć się wygrywać samym sobą, a trening jest katorżniczy do tego stopnia, że niejednokrotnie siedzi na wszystkich czerwonych kontrolkach. Człowiek jest już nieprzytomny, a w tym momencie jeszcze musi znaleźć w sobie trochę siły woli walki, czy jeżeli jest na treningu, żeby powiedzmy pokonać samego siebie. To, o czym ja tutaj mówiłem. Pierw nauczyć się wygrywać samym sobą, a potem z przeciwnikami, z przeciwnikami jest łatwiej, ale jak się pierw trzeba wygrać samym sobą.
Budowa ciała w trudnej dyscyplinie kolarstwa oczywiście odgrywa dużą rolę.
Jeśli chodzi o budowę zawodnika, to tutaj nie ma jakichś takich szczególnych, szczególnych warunków, że tak powiem, do spełnienia. Oczywiście zawodnik szczupły, który nie ma tej dużej masy mięśniowej, on ma predyspozycję do jazdy w górach. Zawodnik bardziej masywny oczywiście jest bardziej predysponowany do sprintu, czyli do takich wyścigów bardziej płaskich. To wszystko musi być poparte również odpowiednim treningiem i odpowiednim przygotowaniem do zawodu, bo jak wiemy, zawodnicy, tym bardziej zawodnicy zawodowi, dużą część treningów muszą wykonywać sami, indywidualnie i niejako poniekąd też muszą być sami dla siebie trenerami, żeby dobrać odpowiedni trening też do własnych możliwości.
Sukcesy kolarskie przychodzą z wiekiem, o czym niewielu wie.
Talenty to są do wyłapania spośród chłopców takich dwanaście czternaście lat. E, tam już widać, e, kto potrafi jeździć, kogo można ułożyć i kto ma papiery na ściganie. Kariera trwa długo. E, kolarze zaczynają wcześnie, ale kończą późno, w wieku lat trzydziestu, trzydziestu kilku. Maksimum formy przypada między dwudziestym piątym a trzydziestym rokiem, więc tutaj trzeba upatrywać raczej w tym wieku jakichś maksymalnych sukcesów do osiągnięcia.
Jednak najważniejsze są chyba piękne chwile związane z tym sportem.
Ja nie wracam do przeszłości, nigdy nie hołubię się tym, że ja odniosłem sukcesy kolarskie, takie czy inne. Ja zawsze tylko powtarzam jedno, przeżyłem najwspanialszą przygodę życia, jaką można przeżyć. Życzyłbym każdemu, bo każdy dzień był cudowny, a następny jeszcze cudowniejszy od poprzedniego.
Mimo sukcesów mistrz Szozda pozostaje autorytetem dla wielu młodych kolarzy.
We mnie była taka niewiara, że ja nie zostanę kolarzem, że ja nigdy nie będę tam super dobrym kolarzem czy mistrzem świata. Tak jak ja tutaj wspominałem, po wygraniu wyścigu pokoju trzy nocy nie przespałem, ale tylko dlatego, że nie potrafiłem uwierzyć, że ja kiedyś chciałem tylko zobaczyć zawodnika, który startował w wyścigu pokoju, porozmawiać z nim. Na co tu dopiero pojechać i wygrać. No ale to po prostu jak sen nocy letniej.
Nasza redakcyjna koleżanka nie potrafiła sobie odmówić zadawania niewygodnych pytań.
Normalnie golimy różnymi metodami kobiecymi, wszystkimi, więc golimy. Na początku też jak to kiedyś byłem, zaczynałem, ktoś mi to powiedział, byłem zszokowany, jak to jest możliwe w ogóle, o co chodzi, ale E, No już tak się przyzwyczaiłem.
Bo nawet wokół tak prostej czynności narosło sporo nieprawdziwych informacji.
Chodzi o utrzymanie higieny nóg, ponieważ te nogi są dla nas najważniejsze, codziennie ćwiczymy. I po prostu, jeżeli chodzi o masaże, e, ułatwia to masażyście, ta noga, taka, gdy jest gładka, może swobodnie ją masować, ale tak samo przy kraksach szczególnie. Często wywracamy się i mamy dosyć duże powierzchnie skóry zdarte. Wtedy po prostu, gdy nie ma włosów, to szyb, szybciej się goją rany. Większość ludzi chodzi o aerodynamikę, no ale to nie ma nic wspólnego z aerodynamiką, po prostu chodzi głównie o higienę.
Teraz nie pozostaje nam nic innego poza życzeniami sukcesów dla wszystkich zawodników i działaczy związanych z ekipą wibatech.